Cześć, jestem Asia Stawińska i jestem psychologiem w Pokój Spokój. Dzisiaj mam dla Ciebie ćwiczenie, które pomoże Ci zbudować poczucie własnej wartości. Praca w obszarze budowania poczucia własnej wartości polega przede wszystkim na poznaniu dobrze samego siebie. Dopiero wtedy, kiedy to zrobimy, jesteśmy w stanie zaakceptować siebie, pokochać siebie i poprawić relacje z samym sobą. Dzisiaj mam dla Ciebie ćwiczenie, które jest inspirowane książką Siła Stresu Kelly McGonigal. I to ćwiczenie będzie ćwiczeniem, które pomoże Ci odkryć swój własny system wartości. W opisie pod filmem znajdziesz link do tabeli i chciałabym, żebyś poświęcił chwilę, aby pobrać ją na swoje urządzenie. Kiedy już ją otworzysz, wybierz z tabeli dziesięć najważniejszych dla Ciebie wartości. Rzeczy, które uznajesz za najbardziej kluczowe, wartościowe w swoim życiu. Jeśli tabela nie zawiera rzeczy, która jest dla Ciebie szczególnie ważna, możesz ją dopisać. Ważne jest, aby po zakończeniu tego ćwiczenia powstała lista dziesięciu najważniejszych rzeczy w Twoim życiu. Teraz chciałabym, abyś zawęził tą listę do pięciu najważniejszych wartości. Pamiętaj, to, że musisz odrzucić pięć rzeczy z tej listy, to wcale nie znaczy, że one nie są ważne w Twoim życiu. Chodzi o to, aby wybrać pięć tych najważniejszych, najistotniejszych. Teraz wybierz trzy z tych pięciu. To już naprawdę ostatni raz. Ważne jest, abyś z tych pięciu rzeczy wybrał trzy, które są najważniejsze w Twoim życiu. Kiedy jest już to gotowe, możesz wpisać te wartości w ten dolny prostokąt reprezentujący Twoje najważniejsze wartości. Świadomość własnych wartości niesie ze sobą szereg korzyści. Jedną z nich jest podejmowanie lepszych decyzji w życiu. Wartości są takim swoistym kierunkowskazem, który pomaga nam dokonać lepszego wyboru, kiedy stoimy przed jakimś ważnym życiowym wyborem. Drugim aspektem, równie ważnym, jest to, że pozwalają nam wieść pełniejsze, bardziej satysfakcjonujące życie. Pozwalają nam dostrzegać sens w tym, co robimy.
I trzeci aspekt, nie mniej ważny, pomagają nam lepiej sobie radzić w trudnych sytuacjach. Wyobraźmy sobie, że spotyka nas coś, co wyprowadza nas z równowagi. Wiecie bardzo dobrze, że często są to pewnego rodzaju błahostki. Kiedy mamy świadomość własnych wartości, możemy w tych trudnych sytuacjach, kiedy jesteśmy bardzo zestresowani bądź czujemy się zagrożeni, pomyśleć sobie i odwołać się do tego, co jest w życiu tak naprawdę ważne. I bardzo często nie będzie to coś, co nas właśnie rozzłościło. Pierwsza część tego ćwiczenia już za nami. Znasz trzy najważniejsze dla Ciebie wartości, ale chciałabym, żebyś wykonał jeszcze drugą część i sprawił, że te wartości zagoszczą z Tobą na czas około kilku miesięcy. Jak to zrobić? Wystarczy, że użyjesz do tego tapety swojego laptopa, tapety smartfona, bądź wykonasz samodzielnie bransoletkę albo breloczek do kluczy, który będzie reprezentował trzy najważniejsze dla Ciebie wartości. Mogą to być napisy, które umieścisz właśnie w ramach breloczka przy kluczach, albo załóżmy jakieś obrazy, które będą symbolizowały Twoje wartości i będą stanowiły wygaszacz albo tapetę Twojego komputera. Chodzi o to, abyś miał te wartości blisko siebie, tak abyś mógł spojrzeć na nie i przypomnieć sobie o nich kilka razy dziennie. Taki eksperyment pozwoli Ci być bardziej świadomym swojego systemu wartości, pozwoli Ci też częściej dostrzegać to, co cenisz najbardziej w życiu podczas takich codziennych rzeczy, które robisz każdego dnia. Jest to naprawdę ważny element budowania własnego poczucia wartości, także zachęcam Cię do tego, abyś wziął udział w tym małym eksperymencie. Jestem bardzo ciekawa, co dla Ciebie w życiu jest ważne. Jeśli masz ochotę, podziel się swoimi wartościami w komentarzu pod tym filmem. Może okaże się, że jest więcej osób, które podzielają Twój system wartości. Moje najważniejsze dla mnie wartości to natura, spokój i miłość. Bardzo chętnie poznam Twoje.